A, a,
Ja cię... <laughs> Widziałeś? Ale blisko. Ale blisko.
Tato ostał. Tato ostał.
Chcesz na ręce znowu?
Nie, tak.
Chcesz stanąć na tym murku, tak?
Bolku.
Dobra. Stoimy.
Tato satenko.
Światełko. No, cały czas jesteśmy na ulicy Frycza Modrzewskiego, na przejeździe i czekamy na kolejny pociąg. Zapraszamy.
Zapraszamy.
O, jak ładnie powiedziałeś. No dobra, czekamy na dzwonek. No i jest, jedzie. Widać z daleka.
A
Tak, w międzyczasie był dzwonek.
tyle nie widzi.
Widzisz, widzisz, dobrze, tam jest, tam gdzie patrzysz. Jedzie. O, znowu tu pani dróżnik macha światełkiem. <gasps> Uwaga, bo może piszczeć, e, znaczy trąbić. Uuu, ale szybko jedzie ten. To był... Ja cię. No, to był dart. Jeśli się nie mylę. I rogatki w górę. Podnoszą się. I pojechał. Pa, pa.
Jeszcze.
Jeszcze czekamy?
Tak.
No to czekamy na następny sygnał.